Dzień dobry. Zauważyłem, że te filmy w formacie short oglądacie, więc się pokazuję w takim Albrechcie A E dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Idą stacje na F T osiem krótkiej antence z ręki. Taki trochę znak czasów. Na S S B nikogo nie słychać, a na F T osiem, jak widzicie, na balkonie pierwsze piętro. Ręczniak na dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem i tak sobie idzie. czwartego maja. Godzina gdzieś dziesiąta czasu lokalnego. Pozdrawiam, tu Jarek S P cztery Ksawery Dorota. Trzymajcie się.